Cześć wszystkim. Po raz kolejny i nie ostatni raz wybieram się na mały rekonesans wzdłuż wschodniej granicy, a moim celem jest tajemnicze pogańskie miejsce. Idealne na początek sezonu, jak i na każdy inny dzień. To miejsce z energią, którą można poczuć. W Stubnie robię krótką przerwę, aby spojrzeć z politowaniem na zespół dworski z końca XIX wieku, niegdyś własność rodziny Myszkowskich. Dwór, który popada w ruinę, otoczony jest wiekowym parkiem. Tego dnia korony drzew były czarne od chmar gawronów, a wydawane przez nie odgłosy tworzyły mroczny filmowy klimat. W pobliżu parku jest stadnina koni, która powstała w latach 50. poprzedniego wieku. Moda na konie wciąż trwa i ma się dobrze. Po drodze mijam kolejne maneże i łąki, po których biegają koniki. To miły dla oka widok. Widząc zieloną tablicę z nazwą tej miejscowości, niejeden zrobi wielkie oczy. To wieś, która straciła prawa miejskie jeszcze przed wojną, a żyli tu obok siebie Polacy, Rusini i Żydzi. Przy wjeździe w oczy rzuca się dawna synagoga, teraz biblioteka i dom kultury. Dwie ulice dalej, podparta drewnianym rusztowaniem, stoi cerkiew Mikołaja Cudotwórcy. Niemi świadkowie wielokulturowej historii dawnego miasteczka. Nieco dalej dworek rodem z XVII wieku, kolejny świadek burzliwej historii, spalony przez oddział UPA w 1944 roku, teraz jest siedzibą urzędu gminy.
Nie byłbym sobą, gdybym nie zaglądał do jakiegoś pustostanu. Nie wiem, co było tu wcześniej, ale teraz miejscowi graficiarze zamieniają to miejsce w galerię sztuki ulicznej. Przez przypadek przełączyłem kamerę w tryb zdjęć poklatkowych timelapse i zwiedzanie pozostałej części miejscowości zajmuje mi 5 sekund. To cel mojej podróży, uroczysko Buczyna w Nowinach Horynieckich. Ten kamień z dziurą w środku to pogańska świątynia słońca. Monolit niewielki, bo mający około 1,70 m wysokości. Nie robi takiego wrażenia jak wielki Stonehenge, ale ma również swoją moc. W tym miejscu jest zazwyczaj dziwnie cicho, nie słychać ptaków, a drzewa nie szumią. Pobliskie wzgórze nazywano Swarychą. Ta nazwa widnieje jeszcze na starych mapach. Swaróg jest słowiańskim bogiem słońca, ognia i kowalstwa. Geolodzy twierdzą, że dziura w kamieniu powstała na skutek wietrzenia skały. Jeżeli zrobiła to natura, miejsce tym bardziej jest wyjątkowe i nie można się dziwić naszym przodkom, że wybrali je do obrzędów. W pobliżu są jeszcze inne, mniejsze kamienie, a niektórzy dopatrują się w nich kręgu, a nawet zegara słonecznego. Wiem od miejscowych, że nie wszyscy są zadowoleni z istnienia i zainteresowania tym miejscem, a na tablicy informacyjnej dostrzegam wymowną antypogańską wlepkę. Nieładnie. Świątynia Słońca przyciąga ciekawych historii podróżników. Z Jarkiem i Wojtkiem łapiemy szybko temat. Ta sama siła ściągnęła nas w to samo miejsce. To nie przypadek, to nasza słowiańska dola. Jako trzyosobowy, raczej niegroźny gang jedziemy do Horyńca. To znane na Podkarpaciu uzdrowisko, w którym można się nudzić. Bywał tu ponoć na polowaniach król Jan III Sobieski, ale to było dawno. Teraz raczej nic się nie dzieje, choć nie wiem, jak wyglądają imprezy w sanatoriach, bo nie byłem.
Gdy tu jestem, lubię wyskoczyć nad mały, choć uroczy zalew. Wędkarze pilnują tu spokoju i można miło pobujać się w hamaku. Dzień powoli się kończy. Słońce jest coraz niżej, więc czas wracać do domu. Jarek z Wojtkiem pojechali na zachód, a ja kieruję się na południe. Ostatni postój urządzam sobie przy schronie linii Mołotowa. Linia to pas sowieckich umocnień ciągnących się wzdłuż granicy Związku Radzieckiego z III Rzeszą, wytyczonej po podziale Polski dokonanym przez tych okupantów w 1939 roku. Nie żałowano betonu. W samym Przemyślu schronów jest ponad 20. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Grzegorz.